Siemano, ja jestem OwczarEk dziesięć dwadzieścia siedem, a dzisiaj chciałem wam zaprezentować ciekawostki związane z Minecraft. Zapraszam do oglądania. Czy wiedziałeś, że przez wodę nie widać portala do piekła? Czy wiedziałeś, że łóżko w Netherze działa jak T N T? Klikając prawy przycisk myszy, jak trzymamy miecz, blokujemy ciosy mobów. Czy wiedziałeś, że perłami Endermana możemy przechodzić przez drzwi? Czy wiedziałeś, że jak obstrzygniemy mm, krowę z grzybową, stanie się zwykłą krową? Można przepalać lapis lazuli, diamenty i redstone. Moby, jeżeli stoją na piasku dusz, nie mogą się, nie, nie palą się. Gdy pod piaskiem dusz jest lód, wolniej się chodzi. Kurki z expem aktywują płytki. Można łowić pod wodą. To na tyle w tym odcinku. Nie zapomnij ocenić i skomentować. Z góry dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku.